To się nagrywa? Tak. No to e, Rafał, pierwsze ujęcie, co robimy?
Pierwsze ujęcie polega na tym, że robimy desant z wody. Chcemy na filmie pokazać, że antyterroryści są w stanie pracować zarówno na wodzie, na lądzie, jak i w powietrzu. Więc pierwsze ujęcie jedziemy do portu. W porcie będziemy starać się robić ujęcie z łódki, czyli, czyli antyterroryści z dużą prędkością jadą, płyną łodzią, zabijają terrorystów. I zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. Marcin gotowy?
Tak.
Czyli na wprost się ustawiamy. Dobra, panowie, kamera poszła, akcja, zawracamy. I trzymamy się bliżej w kadrze, dobra. Trzymaj za nimi, okej, właśnie. Pod mostem, teraz newralgiczny. Dobra, mijesz łódkę. Strzelacie, strzelacie, strzelacie. Jak dron ucieka za wami, to nie widać. Wy moglibyście nawet podbiec sobie. Ważne, żeby się spotkać na tym rogu, jak dron was atakuje bokiem.
Dobra, czy mogę startować? Wszyscy są gotowi?
Panowie, gotowi wszyscy? Akcja, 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 akcja.
Tu mijam ich górą.
Tak. Rozchodzicie się, rozchodzicie się.
O.
Okej, wracacie do nas? Wracacie, wracacie. Fire in the hole!
No właśnie tak.
O ja pierdolę! Podzielone na trzy etapy. Pierwsze, ze ściany dymu wyla, wylatuje tur, na wprost tura, to jest tur. Lecimy na wprost tura, pod turem. Tur, tur, odbiór.
To jest na wysokości pięciu centymetrów normalnie.
To jest za długa antena, mogę, jak dron będzie pochylony, wiesz, zahaczyć.
Jaki gdzieś piętnaście metrów za...
Powinienem ją wymienić. Natomiast nie ma czasu, trzeba działać.
Najważniejsze jest, żeby dron trafił pomiędzy, pomiędzy koła samochodu. Tur jedziesz, tur jedziesz. O kurwa, Hollywood.
Nie mów tak, teraz to się nie zajmie.
Adam, przytrzymaj, ja muszę... Prędkość była jak najbardziej odpowiednia, utrzymujcie taką, jak teraz była. Mamy to! Teraz flarę odpalamy pod spodem, dym, dym. Będzie dron latać, wiesz, tak bardzo blisko i... Ważne, żeby podejść tutaj, żeby wam zza pleców wyleciał.
Powiedzie dwóch z jednej, dwóch z drugiej strony.
Tak jest.
No, no i gunner na górze, dobra.
Tak jest. Pyk, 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 pyk. Tak, gotowi? Pod samochodem. Trzymaj ich, trzymaj, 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 delikatnie okrążaj. Oni będą sprawdzali cało.
Łokieć, a, łokieć, kolano, a!
Od teraz, Marcin, e, tak naprawdę zaczynają się zdjęcia. Teraz będzie się najwięcej działo. Komin, e, hala, e, strzelaniny, fajerwerki. Taki jest plan.
To jest to, co tygryski lubią najbardziej.
Marcin, no? Czy my jesteśmy w stanie tutaj się w tych przęsłach okręcać?
Jedyne punkty, które e, nas przytrzymują, to są te belki, ale nawet nie te skośne, widzicie te skośne?
Tak.
Tylko te normalnie po, prosto poziome, tak?
Poziome.
Na, na których możemy
Okej.
Tam możemy stanąć chwilę.
stanąć i sobie dalej, dalej, dalej jechać.
Znowu
Co, potrzebu- co za chwilę znowu powoduje, że nas zaczyna kręcić. Yy, podczas tego naszego jednego zjazdu prawdopodobnie ty obrócisz kilka razy tym dronem. Szes- wiesz, szesnaście razy przelecisz koło nas.
Pierwszy na pewno będzie testowy i on nie wejdzie do filmu, nie?
To spróbujmy z tym odbiciem i dron wtedy...
Możemy spróbować.
My w trakcie zrobimy podmiankę dronów.
Przez to, że on ma balkony, to ja i tak nie jestem w stanie się przykleić blisko elewacji.
Wiem, wiem. No ale chociaż trochę będziesz.
Dlatego taki dive okręcany dookoła miałby sens wtedy.
Spróbuj.
A tam jest u góry jakaś temperatura wysoka?
Wiesz co, już nie powinna być, ale tam jest dym, nie?
Okej.
Raczej unikaj tego, wiesz, środka, nie?
Okej.
Snajper, obserwator ustawieni. Chłopaki będą zjeżdżać na linach. A no wszystko jest w zasadzie przygotowane. Od czego zaczynamy?
Od dive'a z komina. Atakujemy drugi komin, mijanka i oni tam na linach się spuszczają. I w sumie ja bym tam zrobił jeszcze jednego dive'a, natomiast jest nisko i nie wiem, czy będzie na to przestrzeń.
Ale spróbujmy, spróbujmy. Finalną sceną będzie oddanie strzału przez snajpera, lot kuli i trafienie w napastnika, w terrorystę.
W ogóle panowie jak budowlańcy wyglądacie w tych kaskach.
Jak górnicy zjeżdżamy windą właśnie w dół. Emerytury mieć nie będę z tego, nie? Trudno.
Tu jest snajper.
Strzelec dwa w gotowości.
Strzelacie terroryści, strzelacie, strzelacie.
Prawdziwy, kurczę, pener zabijaka, kurczę, z biodra tutaj, kurczę, siekał, nie?
No jak?
Ale ja mam później celować w niego? Dronem? Słuchaj, temat jest bardzo prosty, natomiast e, przyznam, że akurat takich rzeczy nie robiłem jeszcze. Bo założenie jest takie, że lecę wprost na ciebie. No i celuję gdzieś tu w klatę.
No, z boku, z boku, z boku.
Czyli ja muszę uderzyć tutaj, nie?
Gdzieś będę miał.
Tuż przed wyłączę uzbrojenie silników, czyli one się przestaną kręcić, więc jakby jest, nie ma obawy, że cię coś przetnie.
No.
W teorii, nie? W praktyce zobaczymy.
Coś wody to tam, wiesz.
Przeżyję, kurwa.
Wyleczysz, wyleczysz się.
Ta podstawka to idealnie tutaj pasuje.
Dobra, on go ma w celowniku, oddaje strzał i mamy z rejsera już drugie.
Więc trzeba lecieć idealnie prosto, żeby to nie był taki lot potem, nie?
No. Chodź, będziesz patrzeć, czy Mateusz dobrze zagrał.
No <laughs> nie wiem, nigdy nie wiedziałem, jak ktoś dronem dostaje.
Startujesz, dobry, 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 dobry. Tu! Tu, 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 tu. Mateusz, żyjesz?
Tu musiałem już wyhamowywać trochę, więc zadzieram dziób do góry, ale jest okej, to wystabilizuje się. Bach, dostał w brzuch.
O kurwa, chował się, nie.
Strzelec jeden w gotowości. Cel zneutralizowany. I teraz robimy atmosferkę. Ocena ryzyka jest, czy warto wlecieć przez dziurę, czy nie warto. Jak nie trafimy, to dron jest rozwalony. Latarki włączone, kamera poszło. Marcin gotowy?
No.
Akcja, idziecie! Między nich. Lecisz tam, dobra, w dym. Właśnie o to chodzi. Dobra, wracamy, wracamy, zawróćcie. To było fajne.
Ale ładnie, ale ładnie poszło.
No gdzieś musimy zrobić taką znowu mijankę.
Ciasną przestrzeń trzeba wykorzystać.
Ciasną przestrzeń trzeba znaleźć.
Tu mamy ciasno, wylatuję tędy.
Tędy, latarkami, laserami. Dron atakuje z tej strony. Idziemy cały czas na wprost. Zrobimy i pomiędzy waszymi nogami i na wysokości klatek piersiowych. Ja mówię, rozchodzicie się, to rozejdźcie się. No idziemy się podłączyć teraz do podglądu, do Marcina i atakujemy.
Czysto czterysta zrobić, I S O.
Mi się podoba to, jak ty wlatujesz i próbujesz już atakować, wiesz, po zakręcie.
No dobra, jedźmy, bo jest bateria wpięta. Ja muszę startować.
Akcja! Odwracasz się! Dobra. Rozchodzicie się, rozchodzicie się.
No i teraz było idealnie. O to chodziło.
Tak to się robi właśnie. Jest taka możliwość, że można wytresowanego psa puścić na terrorystę, który złapie go.
Musi mieć kombinezon, kurwa, chyba nie puścisz go, kurwa, tak.
No ręka wystarczy, żeby
Rękaw, żeby miał zasłonięty, wiesz.
No dobra, dobra, słuchajcie, zostawmy coś na drugą część, nie?
Specjalne szkolenie pojechało trzech na ten.
I robię taki zlot w dół. Drugi robisz wokół, wokół nich.
No już.
Akcja! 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 Stop, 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 stop. Zatrzymujecie się.
Idziecie dalej, idziecie dalej, idziecie dalej, idziecie dalej.
Byśmy ich od góry złapali. Ja bym na przykład pod barierką przeleciał. Zejdą i tu po szerszym łuku będziemy wszystko fajnie widzieć, nie?
Tak jest.
Wszyscy są gotowi?
Uwaga, uwaga!
Tu, tu musimy w narożnik, Rafał, tu będzie widać, w narożnik.
W narożnik wszyscy.
Wszyscy w narożnik.
No to było piękne, tylko żeby się nagrywało. Kurwa się nie nagra, to będą jaja. Nagrywa się? Mamy tutaj zestaw pirotechniki, świece dymne i flary. Rzucimy jedną mrugającą flarę, żeby stworzyć taką łunę.
Ta dymiarka to zrobiła?
Dymiarka da dym, ale to trzeba rozproszyć było, nie? Dlaczego takie drony w tym miejscu, a nie inne?
Dlaczego takie drony? Dlaczego nie? Zwiększymy mu tylko I S O. Powiedz mi, czy to jest ten otwór, co, co ty myślałeś?
Dobra, dawaj. Tak. Zajebiście, o to chodzi. Właśnie teraz wytłumaczę, na czym będzie polegać scena. Dwa zespoły, jedna akcja strzelana, wlatujemy przez dach. Dobre światło. Tam się wydarza strzelanina, oni padają, lecimy na tego terrorystę. Jak dron go mija, to wy odpowiadacie ogniem. Pach, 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 pach. Raz, dwa, trzy. Oni będą się zbliżać stamtąd na wprost ciebie. Zabijają cię oczywiście. Jedynka giniesz. Dwójka giniesz, ty trójka. Czyli jedynka umierasz. My wlatujemy przez dach, przez tą dziurę, którą widzicie. Dobra, my jesteśmy gotowi, będzie ujęcie.
Masz podgląd?
Ma.
Tak. Beta, beta idziesz, beta idziesz! Szerokim łukiem. Przerwać ogień!
Teraz mamy go jak na dłoni, jak on oddaje strzały i pada w tym momencie. To jest zajebiście. To jest ale pojebana akcja, nie? Drugie od prawej, trzecia od dołu. No dobra, to strzelamy z ostrej do szyby i chwilę po tym od razu wlatuje dron w tą w teorii rozbitą szybę. E, według mnie ta szyba się cała nie rozbije i ten dron po prostu musi ją dalej stłuc. Także podejrzewam, że dalej ujęcie nie będzie pociągnięte, będzie cięcie za szybą.
Przygotować się do strzału.
No ale zobaczymy.
Jest!
Poszło na żywo, kurwa.
No poszło, kurde!
Tak na co dzień często jest to auto wykorzystywane?
Wiesz co, często jeździmy, no na każdą robotę gdzieś tam mamy działania takie na posesjach, to często go wykorzystujemy, za każdym razem z nami jedzie, nie?
A ile to waży w ogóle?
czternaście ton niecałe.
czternaście ton. Spalanie tu jest kosmiczne.
No tak około trzydziestu, nie?
Tam na ulicy, wiesz? Bliżej się przykleić budynku.
Aha, okej. Dobra, dobra.
Dobra, i tylko dokrętkę w tą. O, o, o. Dobra, dobra.
I tu go zostawiamy, czy jak?
I tak go zostawiamy, no. Robimy ostatnie ujęcie. To lot do auta. Kwestia mówiona.
szesnaście godzin. Ech, mocny dzień zdjęciowy. Teraz panowie, proszę już o ciszę. Będziemy nagrywać setkę tak zwaną, czyli dźwięk. Marcin, kabel w goglach do podglądu jest? Dobra, spierdalamy!
Uhu.
Siła, honor, braterstwo, duma. Samodzielny Pododdział Kontrterrorystyczny Policji we Wrocławiu.
Odlatujesz.
Cyk.
Super. Dziękuję, mamy to! Koniec zdjęć!
Koniec, koniec zdjęć.
A tu patrz, jakie kable miałeś, chłopie.
Dobra robota, panowie. Dzięki. To jest dobre.
Dzięki.
Ale jest tu chłopa, nie?
No nie?
Ta łapa mnie będzie boleć, dzięki.
Dzięki.
Snajperku. No, terroryści moi ulubieni. Dzięki, stary. Dobra robota, my już się robiliśmy? Dobra, my też. Też.
Drugie kółko. Dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki.